Siemano, zaczynamy kolejnego vloga. Dzisiaj mamy tydzień do wakacji. Już tylko tydzień, ja się szykuję. Będę nakładać tylko sobie dzisiaj filtr z Vichy, więc tak. I zaraz wychodzę, bo już jest siedemnaście po, a ja powinnam zaraz wyjść, więc odezwę się do was jeszcze może w szkole. Taki W F lubimy, przyszliśmy na plac zabaw. Tutaj dzisiaj wczoraj kąpałyśmy. O nie, zaraz zaraz Klaudia przyjdzie, będzie śpiewać, więc kończymy teraz. Odezwę się później po szkole, albo może jeszcze w szkole. Tylko co będziesz robić? Wspinać się. Mini food hall po szkole, przyszliśmy do sklepu od razu. Yy, lody, korsarze, orbitki, jakieś żelki, tymbark, cytryna, mięta. Co powiesz, jak było dzisiaj w szkole?
Gorąco.
Gorąco. <laughs> Poćwiczone. Pogoda się troszkę zepsuła. Znaczy, nie to, że jest zimno. Jest strasznie duszno na dworze, także po prostu nie można oddychać. I przez to mam wrażenie, że zaraz będzie burza. Poza tym trochę chmury się zbierają, więc pewnie będzie burza. A ja w końcu muszę coś zjeść. I mam nadzieję, że po prostu mi prądu teraz nie wyłączą, bo filmik dodaję. I no, muszę się napić, bo poćwiczyłam, więc... Spójrzcie, jak na dworze leje. Zepsuła się cała pogoda po prostu. Już mi przed chwilą się samo okno zamknęło. Teraz pewnie znowu się zamknie. O, mówiłam? O, dobra, chyba muszę zamknąć, bo patrzcie, samo się otwiera i zamyka. Już mi po prostu tu aż wieje. Kurde mać, co za pogoda dziwna. Patrzcie, jakie dzisiaj mam naklejki z matmy. Jedna to jest Julki, jedna to jest moja. Ta trzymaj poziom to jest Julki, taką dostałyśmy. A ja dostałam, widzę efekty twojej pracy i mam taką przyklejoną na tą moją kurteczkę, w której dzisiaj w szkole byłam, więc to już będę miała trzy naklejki. Cztery, bo jeszcze jedną mam w piórniku. Jedną Julka mi oddała, więc...
Wszystko dają.
Więc no. Siemano, jedziemy sobie z Julką na przejażdżkę rowerami. Jest po godzinie jakoś dwudziestej. Zaraz dwudziesta pierwsza i idziemy sobie przyjechać, tak się fajna miedzie, jest tak ciepło, gorąco. Wiem, jestem w bluzie i mówię, że jest gorąco, ale jest ciepło. Bym pomachała, ale nie puszczę drugiej kierownicy. <laughs> Julka zrobi to za mnie. Patrzcie, jakie po drodze znalazłyśmy piękne jeziorko. Zaraz czuję, że tu wskoczymy się ochłodzić.
Tak głęboko jest.
<laughs> Głęboko pewnie jest, ale są żabki, jest fajnie i ogólnie fajnie, że takie miejsce tutaj znalazłyśmy.
Nie, patrz.
Przyszliśmy do mnie do garażu zrobić popcorn, bo u mnie w domu się mikrofala zepsuła. Czekaj, czekaj, nie. Sama się zepsuła, tak? I musimy tutaj zrobić.
A, to dobrze.
Yy. I będziemy jeść popcorn. Mm, niam, niam, niam. Będzie pachniało. Ja jestem już w domu. Przyszłam z moją miską po popcornie. Będę kończyć tego vloga, bo w sumie idę się kąpać i idę zaraz spać, bo mnie tak strasznie głowa boli, jest godzina dwudziesta trzecia. Po dwudziestej trzeciej parę minut. I widzimy się już jutro.